Nagrywa.
Witam serdecznie, kochani. Na czytaniu miesięcznym lecimy sobie od bliźniąt. Troszkę będzie słychać, bo ja w biurze, ale troszeczkę będzie słychać, bo to po porze obiadowej. <laughs> Ale ja sobie tutaj z wami już mogę posiedzieć. Lecimy. Co dla bliźniąt na miesiąc październik? Proszę bardzo. Wiadomości, dobre wiadomości, oczekiwane wiadomości, ale też druga połowa, coś tutaj się, musicie uważać, drogie bliźnięta, bo tu jest pokazane, że pierwsze 3 tygodnie tak, że jest nieźle, ale ostatni tydzień z czegoś was tutaj tak jakby obleka, tak, bo tu jest z jakichś złudzeń, z czegoś, coś tutaj się zadziewa odnośnie pieniążka, przede wszystkim odnośnie pieniążka, odnośnie jakiejś sytuacji. Tutaj jest coś ukrywane przed państwem, natomiast tak jakby ja myślę, że sprawy, które jak one się mają, zakończą się sukcesem. One zakończą się sukcesem za 10 tygodni. Czyli to, na co czekacie teraz, tak jakby to, na co czekacie teraz, czy tak jakby do 10 dni będziecie czekać jeszcze w miesiącu październiku, to zakończy, przepraszam, do 10 tygodni jest pokazane, że albo jesteście w domu, wracacie do domu, albo jesteście, ale tak jakby jest to jakieś zwycięstwo i tak jakby jesteście przed czasem. Inaczej tego Państwu nie wytłumaczę, musicie sami, kochani, to zobaczyć. Ale do 10 tygodni, 10 tygodni, no mogę się pomylić, 10-12 tygodni, tutaj od października jesteście, bo tu jest tak jakby jestem w domu, docieram do domu, jestem z bliskim, jestem z kimś bliskim, załatwiam jakąś sprawę i ona jest załatwiona pozytywnie. Natomiast teraz na razie, tak jakby w szczególności ostatni tydzień października, niesie dziesiątkę mieczy, czyli macie się pozbyć jakichś złudzeń, tak? Bo to jest tak jakby ktoś przed państwem coś ukrywa, coś tutaj pięknie mówi, ale nie jest to prawda, bo to jest to ukryte. Wy macie jeszcze na to poczekać, na stworzenie. Tu jest pokazane 3 miesiące, dosłownie 3 miesiące czegoś, tak? Bo to jest trójka denarów, czyli 3 miesiące musimy na coś zaczekać. Ale powiem tak, co dla niektórych bliźniąt pierwsze 3 tygodnie, słuchajcie, zarabianie, bardzo fajnie, dobre wiadomości, tutaj nowa miłość może być, tu jest tak jakby przecięcie złego losu, tutaj się coś tak jakby, musi się coś przeciąć, ale tak jakby idzie to w stronę domu, wszystko co tak jakby dla was idzie w dobrym kierunku, ale na to trzeba będzie zaczekać. To na co czekacie, tak jak mówię, bo to jest pokazane, wszystko odwleka się w czasie, natomiast macie się nie martwić, bo wszystko zostanie pozytywnie załatwione. Jeżeli chodzi o energetykę pracy, no to zielone światełko przez pierwsze 3 tygodnie możecie sobie szukać, zmieniać, pracy dla was nie zabraknie. Tu są nowe projekty, pieniędzy nie brakuje, miłości nie brakuje dla samotnych. Mało tego, tak jakby Projekt odnośnie domu, które teraz zainicjujecie w październiku, jak najbardziej tak mają szansę na ziszczenie się, ale nie możecie tak jakby wprowadzać energetyki tej dziesiątki mieczy, a może się nie uda, a może nie będzie, a nie mam cierpliwości na czekanie, a bo tutaj gdzieś włożyłam pieniążki. Nie, macie cierpliwie zaczekać. Jest to, jeżeli robicie jakiś projekt i tu jest pokazane, że jest to coś długofalowego, to macie z cierpliwością i z radością zaczekać, bo on się ziści, on będzie, on przynosi Państwu tak jakby rozwiązania. Mało tego, tu jest pokazane, że coś dla Państwa się będzie jeszcze szykowało po części, ale tak jakby wszystkie sprawy urzędowo, sądowo, bytowe rozwiązują się do 3 miesięcy. No 12, 10, 12 tygodni i tak jakby rozwiązują się bardzo pozytywnie, ale nie w tym miesiącu. Czyli jeżeli ktoś Państwu powie, że w tym miesiącu się coś rozwiąże, czy dostaniecie jakieś, no nie wiem, bo tu chodzi o pieniądze, o tak jakby energię, żeby odzyskać tą energię, to tak jakby bądźcie bardzo roztropni, bo to jest pokazane, że ktoś może wprowadzać Państwa w błąd. Jest to jakaś tajemnica, która jeszcze nie wyjdzie na jaw. Ona dopiero ma swój jakiś tam czas, ma jakąś tą karencję i ona dopiero później zostaje w jakiś sposób odkryta, ale prócz tego ostatniego tygodnia w tej dziesiątce mieczy, przepiękny, słuchajcie, czas. Dziewiątka denarów, rycerz denarów, czwórka buław, as kielichów, kapłanka, trójka denarów, dziesiątka denarów, as mieczy, szóstka buław, sprawiedliwość i król denarów. Słuchajcie, to czego tu chcieć, kochani, więcej, tak przepiękna energetyka. W pracy, dla tych, którzy szukają pracy, którzy coś tworzą, coś chcą otwierać, zielone światełko jak najbardziej tak, tutaj można coś zaczynać, bo tutaj jest tak jakby tutaj jakbyście mieli rękę Midasa, dotyk Midasa, warto teraz będzie coś tutaj zadziałać. Jeżeli chodzi o uczucia, to na uczucia trzeba zaczekać, dlatego że tutaj jest energia pieniążka, na tym macie się skupić. Pieniądz, znaczy pieniądz jest pierwszy, tutaj energia przetrwania, energia bytu, energia tworzenia, budowania, podnoszenia kwalifikacji, bo tutaj też jest jakaś nauka. Coś będzie Państwu pięknie szło tutaj, ale nie będą to raczej uczucia. Dla samotnych tylko pokazuje mi się, że jest jakaś tutaj tęsknota za tą drugą osobą, żeby kogoś poznać. Być może jesteście w związkach takich 2 do 1, jak to się mówi, albo byliście w takich związkach. To ja bym powiedziała, że nie ma co tęsknić, trzeba to pogrzebać, bo czeka Was, drogie samotne bliźnięta. Ktoś tutaj, widzicie, nie mogę tutaj, ktoś tu czeka na Państwa i będziecie tworzyć bardzo fajny, udany związek w przyszłości. I to będzie energia ziemi albo energia powietrza. Więc tak jakby myślę, że warto sobie odpuścić to, co było, zapomnieć o tym całkowicie, to pogrzebać, nie dawać szansy takowejż osóbce. Jeżeli chodzi o związki, kochani, no to tutaj jest tak jakby też jest jakaś tęsknota. Widzę bliźniaki, które są osamotnione, Ale też widzę, nawet jak jesteście w tych związkach, to tak jakby jest oczekiwanie na coś. I teraz pytanie, na co wy czekacie? Czy to wy chcecie jakiegoś powrotu, czy to ktoś wam dokucza, bo tutaj jest tak jakby jestem w związku, ale jestem sam, sama. Ja tęsknię, dosłownie tęsknię, tylko teraz nie wiem za czym, tak? Czy to jest tak jakby za przeszłością, że ja tęsknię za domem, za czymś, co jest w porządku, za czymś, co jest takie poprawne, ułożone, bo tak jakby tutaj czegoś u Państwa brakowało, nawet jak jesteście w tych związkach. Ale macie szansę tam, gdzie są fajne związki, gdzie jest wszystko w porządku, to tak jakby nie bierzcie tylko kredytów, jakichś pożyczek, nie bierzcie tutaj, nie podpisujcie umów. Taka moja rada, co Państwo zrobicie, do Was oczywiście należy, ale pokazane jest, żeby uważać, bo ta dziesiątka mieczy, ona po prostu tylko czyha, żeby zrobić jakieś kuku. Tutaj zdecydowanie trzeba, pasowałoby się nad tym zastanowić. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zdrówko, to tutaj cały miesiąc jest całkiem nieźle, aczkolwiek jest tak jakby u pań i u panów układ rozrodczy. Coś tutaj się zadziewa, być może u pań z pęcherzem, bo tutaj jest pokazane, tutaj jest pęcherz, a tutaj jeżeli chodzi o panów, no to tutaj tak jakby, nie wiem, czy jakiś zabieg, czy to jakaś, no coś tutaj się odzywa takiego typowo męskiego, tak, ale coś związanego z hormonami również, ale poza tym macie cudny miesiąc. Mało tego, energia, którą włożycie przez pierwsze 3 tygodnie, niech ona będzie radosna, niech ona będzie spokojna i niech ona będzie bardzo ziemska, taka nastawiona na zarabianie, na pieniądz, na tworzenie, na budowanie, bo tutaj będzie ręka Midasa. I to, co teraz zasiejecie, to na przestrzeni, o matko, jak fajnie. Naprawdę fajnie. Słuchajcie, bo aż nie mogę, bo tutaj jestem, już wyciągam, mam tylko 3 karty, to macie tutaj króla denarów, zwycięstwo, czyli szóstkę buław i macie sprawiedliwość pośrodku, czyli wszystko będzie działało na waszą korzyść. Tam macie jeszcze sąd ostateczny królową denarów, czyli coś razem wspólnie możecie stworzyć, czy z partnerem, czy ze wspólnikiem, czy z firmą współpracującą, ale tak jakby przez te pierwsze 3 tygodnie włóżcie swoją energię, stwórzcie coś, douczcie się, czy przekażcie wiedzę, czy tak jakby przekażcie swoje pomysły. Macie przecudowny tak jakby dar przekonywania, a jednocześnie tutaj jest tak jakby pieniądz się w tym miesiącu do Państwa bardzo, bardzo mocno kleił. No tego Wam bardzo mocno życzę. W zdrówku, tak jak mówię, bardziej hormony i coś takiego, coś, co jest przede wszystkim związane z hormonami, może być jakiś, chociaż ja bym powiedziała, że zabieg, jeżeli jest wyznaczony na termin, na ostatni tydzień, raczej się nie odbędzie, trzeba będzie jeszcze poczekać. O tak, tyle mogę powiedzieć, drogie bliźnięta. Niech co dobre przychodzi, a co złe w ziemię wchodzi. 3 tygodnie macie śpiewające, kasowe, naprawdę godne do pozazdroszczenia taka energia. Natomiast ostatni tydzień pokazuje się, że coś trzeba pożegnać. Być może w uczuciach, podejrzewam, że w uczuciach, albo przede wszystkim oczekiwanie na coś, co ktoś obieca, bo nie do końca to będzie, słuchajcie, prawdziwe i tak jakby przede wszystkim przesunie się w czasie i macie się tym przede wszystkim nie martwić i nie psuć tej energetyki dobrego pieniążka, drogie bliźnięta. Tyleż ode mnie, kochani. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Horoskop tygodniowy będzie Wybierz gromadkę, bo myślę, że tylko tyle czasu wygeneruje i czy to się podoba komuś, czy nie, no to niestety. Jak się nie podoba, to nie wchodzimy, tak? A jak się podoba, to zapraszam serdecznie. Buziaczki, pozdrawiam, hejpa, do kolejnego czytania.